Najwyższy szczyt Irlandii, Carrauntoohil, zdobyty. Najwyższy szczyt Wicklow, Lugnaquilla, zdobyty. Najwyższy szczyt Irlandii Północnej również zdobyty. Najwyższy szczyt hrabstwa Louth również zdobyty. No więc czas na kolejny najwyższy szczyt. Tym razem to będą dwie pieczenie na jednym ogniu, bowiem Galtymore to najwyższy szczyt zarówno hrabstwa Tipperary, jak i hrabstwa Limerick. No to idziemy. No ja już w drodze powoli i z mozołem idę do przodu, więc Galtymore to jest jedna z, tak jak wspomniałem, koron Irlandii. Liczy sobie 918 metrów i leży w dwóch hrabstwach. A ja teraz wychodzę, jestem w hrabstwie Tipperary. Tutaj zaczyna się szlak, o proszę, znowu wrzosowiska. Tam się owce pasą, a tam jest Galtymore. Więc powoli z mozołem do przodu. Jest piękna pogoda, cicho, spokojnie. Wyjechałem z Dublina o 6:30, żeby tutaj być, zanim to miejsce zostanie zalane przez obiadowych turystów polanczowych. No i idziemy. Chmury, nie wiem, czy będzie mi dane podziwiać widoków ze szczytu, no ale trudno. Jak już ruszyłem, to trzeba iść. Nie na to się jechało tyle godzin, żeby zmarnować. A tutaj i z innej strony wam pokażę góry. Inna część, prawostronna, że tak powiem. No idziemy. No i teraz, moi drodzy, największe wyzwanie. Prawdziwy czyściec. Takie podejście pod górę. No i kto mówi, że w Irlandii to tylko takie malutkie psie górki są? No, ciekawy jestem, czy ci, co tak mówią, wyjdą bez jednego, bez problemów z oddychaniem na tą górkę. No ale mam nadzieję, że będzie mi możliwe, te widoki mi to wszystko wynagrodzą. A tutaj takie klify i tam zaraz, o ile się nie mylę, według przewodnika jest takie jeziorko. Zaraz tam podejdę i sprawdzę.
No i teraz najlepsza część zabawy, czyli prawdziwa wspinaczka. Tak to mniej więcej wygląda, a dookoła piękne widoki. Jak się powiedziało A, to teraz trzeba powiedzieć B. No i moi drodzy, jestem na szczycie. Szczytowanie nastąpiło. Niestety szczyt jest pod chmurką, w chmurce jak kto woli. I tutaj oznaczenie dla niedowiarków, że zdobyłem koronę gór dwóch hrabstw. A teraz was zabiorę do ikonicznego miejsca tej góry. Tam sobie prawie wszyscy robią zdjęcia. Tutaj jagnięcina się zdrowa eko jagnięcina, jak widać, a ja idę do tego miejsca. Troszkę się zdyszałem, nie będę ukrywał, ale jak widzicie, szczyt jest płaski i w miarę duży. No niestety, ale może chmury się jeszcze przygonią. Tak źle nie jest. Proszę ja was. Niestety. O! I tutaj prawie każdy robi sobie zdjęcie przy tym celtyckim krzyżu, który stoi na szczycie tej góry. No a ja teraz mam zamiar chwilę wypocząć. O proszę, no i wracam.
Czy słyszysz, Panie, naszą pieśń, gdy wyruszamy rano? Do Ciebie prośby, Tobie cześć, zbroi schodzimy z gór.
Jeśli spodobał się Tobie ten film, nie zapomnij dać łapkę w górę, zasubuj kanał, jeśli wcześniej jeszcze tego nie zrobiłeś. No i zostaw jakiś komentarz. Odwiedź również na Facebooku moją stronkę zatytułowaną Mikroblog z Dublina. Tam mnóstwo interesujących informacji o Zielonej Wyspie oraz o mieście Dublin.